Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać filmik z mojego miasta, w którym dzisiaj jest święto kartofla. Mamy niedzielę, piękną pogodę, dlatego dzisiaj chciałam Wam pokazać po prostu parę momentów pięknych, co się je na takim święcie, co się pije, można powiedzieć. A więc jest bardzo dużo ludzi. Mamy godzinę 12, a więc od 12 do 18 trwa taka impreza. Można sobie jeść, pić. Wszystkie sklepy są pootwierane, a więc również impreza rodzinna. Każdy może się wybrać z rodziną, żeby sobie coś zjeść, wypić albo coś kupić. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Znowu będę musiała po prostu nagrywać tak, żeby nikomu twarzy nie nagrać z powodu prywatności, a więc nieraz muszę, niektóre rzeczy muszę nieraz wyciąć. W naszym miasteczku bardzo dużo dzieje się fajnych rzeczy. Tam z daleka widać już karuzelę, a więc dla każdego będzie coś. I już piję kaweczkę i sobie siedzę, patrzę sobie na przechodniów. Można kupić bardzo dużo produktów, wyrobów z ziemniaków. I mam ochotę na placki ziemniaczane i zobaczymy, czy będą smakowały. Nawet są zimowe produkty w sklepie. Kurtki, kożuchy, kapcie ciepłe. I proszę zobaczyć, butiki powystawiały swoje produkty. Muzyczka. Brecelka można sobie kupić. 1, 2 euro, 3, 5 euro. Kiełbaski z gryla z bułeczką. 3 euro. Tu piszę Kartoffelsonntag, czyli święto kartofla. I tutaj w wodzie są nawet ziemniaki. I proszę zobaczyć, tutaj można coś wybrać. Jak się powie, ile było ziemniaków tutaj wrzuconych. Jak się poda tą prawdziwą liczbę, pierwsze miejsce można wygrać 100 euro, drugie miejsce 50 i 10 razy 20 euro Gutschein. Oczywiście szaszłyki.
Steki, kiełbaski. I to jest straż pożarna, która ma swój punkt tutaj. Ja. Super. Kümmern, ja. Mach ich, ja.
Und was ist der Preis?
Ja, mach ich gerne.
Das ist umsonst.
Ja.
Umsonst, ne?
Das ist Feuerwehr, Herborn.
Aber genau, dass man.
Feuerwehr Herborn, super. Wystawa starych maszyn, może nowych też. O, jeszcze tutaj. I proszę zobaczyć, to jest stare miasto, moje miasto. Też również można zobaczyć stare domy. Oczywiście wszystkie prawie odrestaurowane. Bardzo romantyczne miasto, można powiedzieć. Proszę zobaczyć, jakie uliczki, sam bruk. Pokażę Wam również tutaj. Bardzo dużo osób przyjeżdża do tego miasteczka na odwiedziny. I zobaczcie tutaj. Zbudowany dom w 1627 roku. I tutaj są sklepiki, butiki z pięknymi wyrobami skórzanymi. Możliwe, że nie tylko. Bardzo fajny sklep.
Heute ohne Yoda.
Proszę zobaczyć, jak dużo ludzi i się nie nastoi nigdzie, bo jest bardzo gorąco i długie kolejki. Chyba mam alergię na kolejki. Tutaj smażą już kiełbaski.
Junge Frau, sind Sie vom Fernsehen?
Nein.
Nein, schade.
Ja,
Das ist nämlich unser Chef, den können Sie gerade interviewen.
darf ich?
Ja.
Ja, bitte schön. Für mein Fernsehen.
Für dein Fernsehen.
Ja, ich habe einen YouTube-Kanal, aber ich...
YouTube-Kanal hast du einen persönlich?
Ja.
Dann machst du Reklame von uns hier.
Ja, soll ich?
Wir singen gleich auch. Kommst du nochmal wieder?
Ja, warte, warte, ich mag euch.
Genau.
Ja.
Machst du für uns Reklame, sind wir bei dir.
Ja, aber warte, dann...
Hat noch einen Augenblick Zeit.
Das ist Chef.
Ja, darf ich, ja?
Das ist Chef. Du sprichst mit Chef.
Ja, Chef? Okay. Hallo, Chef. A więc mam nadzieję, że wam pokazałam parę momentów z tego święta kartofla czy ziemniaka. I wam powiem, że stałam w obu kolejkach i nic nie kupiłam, bo jest tak gorąco, że zrezygnowałam i chyba pojadę sobie do restauracji, bo tam jednak jest cień i to można sobie spokojnie zjeść. Jednak jest tak dużo ludzi dzisiaj, że trzeba stać po pół godziny w kolejce w tym upale. Niestety już nie dla babci, można powiedzieć. A więc dziękuję. Jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Dziękuję i do następnego filmiku. Niestety wylądowałam w mojej ulubionej restauracji chińskiej i oczywiście jem obiadek i są frytki, czyli ziemniaki. Kartofle Sonntag, a więc jem kartofle, a do tego inne pyszności, można powiedzieć. To znaczy garnele, moje ulubione, smażone. Tutaj mam panierowane, do tego imbir, kaczki, jak również kalmary. Dzisiaj tutaj mam mięso z kangura. Nigdy nie jadłam, zawsze się broniłam, ale dzisiaj spróbuję. Smakuje podobnie jak wołowina. A więc dla tych z Państwa, którzy chcieliby wiedzieć, jak smakuje mięso z kangura. Dzisiaj próbuję pierwszy raz. I oczywiście mam również łososia usmażonego. Można sobie wziąć, nabrać na talerz, ale oni również usmażą tutaj. Co kto chce. Muchy latają, a więc trzeba się spieszyć z jedzeniem. Dlatego, kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia. Dziękuję, że mnie oglądacie. Chciałam po prostu coś innego, żeby nie cały czas tylko gotować, gotować, gotować. Od czasu do czasu również chodzę zjeść. Dlatego chciałam po prostu pokazać coś innego. Dziękuję i do widzenia.